Cześć! Dzisiaj króciutko opowiem Ci, czym jest półton i cały ton. Nazywam się Kiepuszewski Piotr, to jest kanał Ścieżka Uwielbienia, na którym wspólnie uczymy się muzycznego uwielbienia. Zapraszam Cię do klawiatury. W stroju temperowanym, czyli takim, który wykorzystuje 12 powtarzających się dźwięków, najmniejszą odległością między dwoma sąsiadującymi dźwiękami jest półton. Na przykład znajduje się on tutaj, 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 tutaj i tutaj też. Półton możemy zbudować od dowolnego dźwięku w górę i w dół. Na przykład w górę i w dół. Nie ma znaczenia, czy dwoma sąsiadującymi ze sobą dźwiękami na klawiaturze są dwa białe klawisze, czy biały z czarnym. Zawsze najbliżej sąsiadujące ze sobą klawisze będą półtonem. Czasami zdarzy się, że trzeba zagrać dwa białe klawisze, ponieważ pomiędzy nimi nie ma czarnego klawisza. Bardziej szczegółowo o budowie klawiatury opowiadam w filmiku, który właśnie tutaj się wyświetla. Jeśli chcesz, zachęcam Cię do jego obejrzenia. Jak sama nazwa wskazuje, pół tonu to połowa tonu. A więc dwa półtony dadzą nam cały ton. Jak to wygląda na klawiaturze? Mamy na przykład półton i półton. Jeśli je połączymy i opuścimy środkowy dźwięk, da nam to cały ton. Podobnie możemy budować całe tony w górę i w dół. A więc możemy przyjąć, że zawsze są to dwa półtony obok siebie i opuszczamy środkowy dźwięk. Na przykład tutaj też mamy cały ton oraz na przykład tutaj opuszczamy czarny klawisz. Ale możemy zagrać również dwa półtony w górę i opuszczamy wtedy środkowy klawisz. Dzięki temu cały ton możemy zbudować w górę i w dół. Od każdego dźwięku. Jeśli chcesz grać na gitarze i zastanawiasz się, jak półton będzie wyglądał w tym przypadku, naciśnięcie każdego kolejnego progu będzie powodowało podniesienie dźwięku o pół tonu. Dzięki półtonom i całym tonom możemy budować różne skale i różnej wielkości interwały. Jeśli chcesz, abym zrobił filmik o interwałach, daj mi koniecznie znać w komentarzu pod tym filmikiem. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału poprzez kliknięcie czerwonego przycisku subskrybuj oraz dania łapki w górę. Możesz też zostawić komentarz z informacją, czego chciałbyś, chciałabyś nauczyć się następnym razem. Jeśli cokolwiek było niejasne lub masz inne pytania, koniecznie napisz o tym w komentarzu. Tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!